Ta storka nie spodoba się mojej kochanej wizażystce Izuni. Iza, kocham Cię, pozdrawiam. Wiem, że bieda Ci nie imponuje i kochasz wszystko, co bogate i luksusowe. Natomiast słuchajcie, te buty nie są tanie. Według mnie najgłupsze buty na świecie. Serio. Przez te buty zabiłabym się prawie 4 razy. Wydaje się tyle kurwa pieniędzy i nie rozumiem tego buta, bo podeszwa jest, nie wiem z czego, ale tylko mały kamyczek dostanie się pod spodem i lecisz. Lecisz jak na łyżwach, na ringu, na lodowisku. Serio. Beznadziejne. Nigdy więcej w życiu takich butów nie kupię. Natomiast jak idziemy już w marki luksusowe, to to są najlepsze buty na świecie i warte każdej złotówki. Czwarta moja para, ale ja je naprawdę tyram. Ja widzicie, chodzę w nich tak, że ja pierdzielę. Te buty mają 3 lata i dopiero jak je przetyram fest, to kupuję kolejne i mają przepiękne kolorki. I na przykład jestem w Grecji, chodzę po plaży w nich, po wodzie, mokre stopy wsadzam i naprawdę wytrzymałe, zajebiste, nie zabijam się w nich. Top. Więc jak chcecie jakieś fajne, porządne, też tak samo skórka, to te są git, a tamte chyba Izie oddam w prezencie. <laughs> Nie da, nie ma szans. Tamte są najgorsze ever na świecie, serio.
Słuchajcie, jak byłam w ciąży, znaczy wróć. Jak projektowałam swoją autorską kolekcję dla Mohito, to nie byłam w ciąży, więc wybierałam takie sylwetki nie dla brzucha. I nie brałam pod uwagę, że będę w ciąży. Później, gdy autorska kolekcja wyszła, pół roku później, ja byłam w ciąży, miałam już duży brzuch i kurczę, nie mogłam założyć większości swoich modeli, aczkolwiek jeden wzięłam po prostu w dużo, dużo większym rozmiarze, ale uwaga, zostawiłam sobie nawet są jeszcze metki na pamiątkę Mohito Sandra Kubicka, moje rozmiarówki i wiedziałam, że kiedyś je założę i nadszedł dzisiaj ten dzień, rok później, że mogę założyć swoje ubrania z autorskiej kolekcji dla Mohito. Ona się sprzedała genialnie. Ten w ogóle model się sprzedał petarda. Ja sobie zakładam, moja mama w tym śmiga na każdym.